Cześć, nazywam się Alicja Rasmus i witam Was na kanale Biznes na słuchawkach, na którym dzielimy się doświadczeniami z branży call center. W dzisiejszym odcinku porozmawiamy o lojalności klientów. Lojalny klient, czyli jaki? Taki, który będzie stale zainteresowany ofertą, będzie wracał po więcej, a nawet będzie akceptował wyższe ceny. Lojalny klient to stały klient, czyli źródło przychodu dla firmy, które jest tańsze w utrzymaniu niż pozyskiwanie nowych klientów. Co wpływa na lojalność? Przede wszystkim zaufanie, satysfakcja oraz pozytywne doświadczenie. Każdy z nas ma swoje ulubione restauracje, takie, których jest się częstym bywalcem i pierwsze przychodzą na myśl przy haśle zamówmy coś na wynos. Pomyślcie, co sprawia, że chcecie tam wracać? Wierzycie, że jedzenie będzie tak samo smaczne jak poprzednio? Że obsługa będzie miła i pomocna, a dostawa szybka? Że wydane pieniądze będą warte zakupu? Ten mechanizm działa tak samo w każdej branży. Czy pozyskanie lojalnego klienta to bułka z masłem? Nie, ale trzeba na to spojrzeć jak na wyzwanie, które musimy podjąć, by rozwijać markę. Przede wszystkim należy zrozumieć, że jest to proces, a proces wymaga czasu, zaangażowania i planowania. Aby klient stał się lojalny wobec marki, musi być zadowolony z produktów czy świadczonych usług. Musi mieć pozytywne doświadczenia nie tylko podczas samego procesu zakupowego, ale również podczas obsługi pozakupowej. W przypadku usług jest to na przykład telefon powitalny, czyli tak zwana pierwsza pomoc i przede wszystkim dobrze prowadzone biuro obsługi klienta, w którym klient zawsze otrzyma pomoc i wsparcie. W przypadku zakupu produktów chodzi o odpowiedni marketing, taki jak mailing, SMS-y z informacjami o promocjach czy nowościach. Doskonałym narzędziem do nawiązania bezpośredniej relacji z klientami są media społecznościowe. Jeżeli prowadzicie fanpage na Facebooku, to angażujcie swoich obserwatorów, tak by budować więź z marką. Zachęcajcie ich do aktywności i pokazujcie, że są ważni dla firmy. Skoro już wiemy, że proces budowy lojalności jest długi i istotne znaczenie odgrywa jakość obsługi klienta, to czy firmy mające niewielkie budżety mają jakąkolwiek szansę mierzyć się z dużymi graczami na rynku? Małe i średnie przedsiębiorstwa wcale nie mają gorszych warunków do budowania lojalności wśród klientów. Mogą wręcz przygotować spersonalizowane oferty dostosowane do aktualnych potrzeb, bo lepiej znają swoich klientów.
Co więcej, coraz częściej obowiązki związane z obsługą około i posprzedażową przekazywane są zewnętrznym partnerom. Dzięki temu organizacja nie musi mieć kompetencji w tej dziedzinie. Firmy outsourcingowe mają wieloletnie doświadczenia z różnych branż, dzięki którym dostosują obsługę do konkretnej marki. Wszystko zgodnie z wytycznymi zleceniodawcy. Rozwiązanie to przynosi przedsiębiorcom wiele korzyści, umożliwia obniżenie kosztów związanych z prowadzeniem własnego działu obsługi klienta. Outsourcowane są zadania związane z obsługą zamówień, reklamacji czy helpdeski. Takie rozwiązanie ułatwia budowanie lojalności wśród klientów, ponieważ obsługiwani są przez wyszkolonych konsultantów czy doradców. Decydując się na outsourcing działu obsługi klienta, firmy zyskują pewność, że ich sprawy prowadzone są w najlepszy możliwy sposób przy optymalnych kosztach. A jak nieodpowiednia obsługa wpływa na zachowanie klientów? Na co trzeba zwracać uwagę w przygotowaniu biura obsługi klienta? 40% badanych klientów stwierdziło, że irytuje ich sytuacja, w której podczas rozmowy zostają poproszeni o chwilę cierpliwości, która trwa dłużej niż 5 minut. Tu od razu podkreślę, że zlecenie obsługi firmie zewnętrznej pozwala zminimalizować ryzyko wystąpienia takich sytuacji. Szkolenia, badania jakości i szybki dostęp do lidera czy koordynatora, który może wesprzeć konsultanta, skracają czas powrotu do klienta z rzetelną odpowiedzią. No właśnie, a co jeśli odpowiedź mija się z prawdą? 30% badanych uznało, że irytuje ich otrzymywanie błędnych odpowiedzi od konsultantów. I co wtedy? Według raportu 50% klientów opowiada o swoich nieprzyjemnych doświadczeniach związanych z korzystaniem z usług danej firmy w czasie spotkań z przyjaciółmi i rodziną. Podobny odsetek porzuca markę po zaledwie jednym złym doświadczeniu związanym z obsługą klienta, a 25% badanych rozpowszechnia informacje o negatywnych doświadczeniach i przedsiębiorstwie w swoich mediach społecznościowych. Co może pomóc? NPS. Wspomniałam już o nim w jednym z wcześniejszych odcinków. Net Promoter Score to indeks satysfakcji klienta. Regularne badanie możliwie największej grupy klientów i analizowanie uzyskanych wyników pozwala określić, jakie elementy obsługi wymagają poprawy, a jakie są mocną stroną i warto je eksponować w komunikacji z klientami. Warto też być otwartym na wszystkie informacje zwrotne, jakie chce nam przekazać klient. Skoro poświęca swój czas, by przekazać, co wymaga poprawy, my musimy go poświęcić, aby pochylić się nad wskazanymi przez niego aspektami obsługi.
Utrzymywanie wysokiego poziomu satysfakcji wśród klientów wpływa korzystnie na grupę promotorów marki, czyli lojalnych klientów, którzy mogą zamienić się w rzeczników polecających dalej. Mają pozytywne doświadczenia związane z obsługą i wierzą w to, co rekomendują. Media System regularnie stosuje NPS, badając jakość rozmów konsultantów z klientami. Zdajemy sobie sprawę, jak ważne jest pozyskiwanie tych informacji. Realizacja jest prosta. Klient jest informowany przez konsultanta, że po rozmowie otrzyma SMS z ankietą, a odpowiadając na niego przekaże nam swoją ocenę. Konsultant wyjaśnia system ocen i zleca systemowo wysłanie wiadomości. Przed samą analizą odpowiedzi są dzielone według oceny na grupy promotorów, obojętnych i krytyków. I na ich podstawie tworzony jest raport dotyczący zarówno konkretnej ankiety, jak również całości pracy agenta. Jeżeli zainteresował Was poruszony dzisiaj temat, zapraszam na naszego bloga, w którym szerzej opowiadamy o tym temacie. Link do bloga znajdziecie w opisie filmu. Zachęcam Was również do obejrzenia innych naszych filmów, w których dowiecie się więcej na temat obsługi klienta. A jeżeli chcecie być na bieżąco z naszymi treściami, subskrybujcie kanał. Dziękuję, do zobaczenia i do usłyszenia.